Poznaj nowy, wyrafinowany smak Prince Polo. Odkryj duże kawałki świeżych orzechów, pokryte ciemną czekoladą. Prince Polo posypano orzeszkami. Teraz również w ciemnej czekoladzie.
Yamamoto takie.
Mijają dni, miesiące, mija rok. Prawdziwe życie mija nas o krok. I z tym nam dobrze jest i nie jest. I niby nic nie dzieje się. Do zakochania, do zakochania, do zakochania, do zakochania jeden krok,
Fiat Stilo. Tak łatwo się w nim zakochać.
więcej.
Niedługo Dzień Matki. Czy pamiętasz? 26 maja klienci NOM po raz kolejny dzwonią za darmo. 100% kosztów zapłaci NOM. Przyłącz się do nas. Wystarczy zadzwonić. 0801 10 44 00. Złóż mamie życzenia za darmo.